Hej, cześć i czołem, witam was, ja jestem Lisek Biznesu i witam was w kolejnym odcinku SuperCatBros. W ostatnim odcinku mnie ucięło, bo nie zauważyłem, chyba bra- zaczęło mi brakować pamięci i urwało mnie gdzieś tutaj w Windy Harbor, <clears throat> dlatego przyjdziemy sobie jeszcze raz. To już to miniemy, bo było w poprzednim odcinku, to chyba też. I teraz tutaj musimy wejść do tego jakby... Na tą wieżę tutaj nie wiem, czy byliśmy już. To był klucz pierwszy. O nie, spadłem. Dobra, tutaj trzeba wejść, jeszcze raz spróbujemy. Udało mi się. Właśnie o to mi chodziło. E, dobra, udało się i tutaj wejdźmy. Tutaj staram... No, tak, staram się też jakoś tutaj aktywnie to komentować. Trochę ciężko. O, tutaj są jeszcze to chwilę, chwilę. Skoro monetki tutaj są jeszcze, to jeszcze tak wyjdziemy. Mamy taki super turbo uber skok i udało nam się. A teraz zejdziemy tutaj na dół, ponieważ z tego co wiem, tutaj jakieś znajdźki były. Tutaj się chyba nie dostaniemy, więc chyba będziemy musieli się cofnąć tutaj. Tak, tak, musimy się tutaj cofnąć. Hey, that's my spot. Aha, okej. Dobrze, chodźmy dalej. <clears throat> Tutaj... Co ty powiesz? Have you heard the legends about the giant fish? Słyszałeś legendę o gigantycznej rybie? O tak, tu jest jeden z kluczy. Ale to chyba specjalny kod będzie potrzebny do tego. No dobrze, no to w takim razie wyjdźmy. I chodźmy już do finisza, tylko najpierw chodźmy, chodźmy do sklepu. Biegnijmy. I witaj w sklepie. Dobrze, kupimy sobie, dlatego że mamy czterdzieści jeden monetek. Nie, mamy jednego niebieskiego ptaka, to nie musimy nic kupować. Thanks, wróć tutaj kiedyś. No dobrze. <clears throat> Zjadamy sobie oczywiście tutaj jakąś malinkę. Nie, nie, nie zebraliśmy dzwoneczka, bo nie mogłem znaleźć, więc chodźmy dalej. World to Water Ruins, wodne ruiny. Taki to jest pierwszy klucz, którego musimy użyć. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj bossa. O, i zdobyłem monetki. O nie, nie spodziewałem się, że mnie uderzy. Udało mi się ominąć tą rybę. O, to jakaś... O tak, to jest ta ogromna ryba, o której mówiła ta mała rybka. To jest pewnie ta ogromna ryba, o której mówiła ta mała rybka z, z Windy Harbor. <clears throat> Ciekawe, czy to będzie boss. Jestem ciekawy tego. No dobrze, chodźmy. Może uda nam się dojść do bossa. I prawdopodobnie ta rybka właśnie będzie bossem. No dobra, koniec levela. Nic trudnego. No i zdobyliśmy tylko jeden. Nie wiem, jak zdobyć drugi. Chodźmy dalej.
Dwa. Water Ruins drugi stage. Czyli wodne ruiny, stage drugi. O nie, wpadłem. No dobra. Pozbieramy sobie monetki przy okazji. A tutaj na dole coś będzie, mogę się założyć tak monetki. Monetki górą. O, to jest jakiś nowy kod. <gasps> Strong water currents are not a problem for me. Czyli silne prądy wody, tak silne prądy wodne nie są dla mnie straszne. I teraz tak, to jest ten kod, będziemy musieli się parę razy z nim cofnąć pewnie teraz. Ciekawe, co tutaj dalej. Dobra, nie idźmy dalej, bo to coś jeszcze było wcześniej. Zjeżdżaj. O, i udało mi się i zobaczcie, co znalazłem. Dobra, zbierzmy te dwie monetki i chodźmy. Nie wiem, czy jeszcze czegoś ciekawego. O. Wydaje mi się, że tego levela chyba trzeba kilka razy robić. Nie, dobra, tam nic nie ma. No to chodźmy. Hmm. Tego trzeba będzie unikać pewnie. To łatwe jest. Eee, jak mnie to porobiło, ja tak się nie bawię. <clears throat> No dobrze. Musimy chyba spróbować ponownie i tu jest ten kot chyba, którego zdobyliśmy, ale jednak nie. Ciekawe, czy, go zdoby... czy mamy go? Mamy? Mamy tego kota? Mamy tego kota? Nie, jeszcze go nie mamy, czyli to dlatego, że nie przyszliśmy. No dobrze. E, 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 Brutusem przejdziemy ten level. Dobra, już nie zbieram monetek, mi się nie chce. Ale chwila, tutaj musimy się cofnąć, ponieważ tutaj będziemy mieli coś, co nam jest potrzebne, czyli... E, tu, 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 tu. Nie. Pff, tylko spróbuj mnie uderzyć, ty... Rybo! E, nie, nie chcemy. A. Jeśli tak dalej będzie szło, to będziemy robić po jednym levelu na odcinek. Tego nie chcemy. Ciekawe, ile to ma w ogóle, jak długo jest ta gra. Jestem ciekawy, jak długo jest ta gra właściwie. Tutaj pod dzwoneczek na szybko. Czekamy, aż się zregeneruje to.
Dobrze, chodźmy dalej. Przepraszam, że trochę tak cicho jestem, ale <clears throat> po prostu nie mam co komentować. Strong water, dobra, to tłumaczyłem, że silne, silne prądy wodne nie są dla mnie straszne. Dobra, tutaj przegraliśmy ostatnio. Udało mi się, przeszliśmy. I tutaj mogę sobie zmienić kota. Oj, tutaj jesteśmy na Sunless jakiś beach. Uff, ale mi się udało. I chwilę, czy czegoś nie było? Dobra, pokonajmy to, żeby to nie zablokowało nam drogi. Zobacz, czy przypadkiem tu czegoś nie było. Dobra, nie wiem. A wiem, bo może po prostu myślę gra, że my przychodzimy nie tym kotem i da nam opcję zmienia, zmiany. No dobrze, więc zdobyliśmy jednego dzwoneczka i odblokowaliśmy Shinjina. Tak, właśnie w ogóle nie zauważyłem tego nazw, że te koty mają swoje imiona. I teraz cofniemy, aby odblokować sobie level bonusowy i chyba bonusowy level był tutaj? Tak, chyba tutaj. <clears throat> Dało się odblokować taką dodatkową zawartość. Nie, ja nie chcę. Dobrze, chodźmy tędy. I spływamy, tu jeszcze nic nie było. Tak, tutaj trzeba było się przekraść między tymi kamykami. Kame, kame. I sorry, że tak będę wracać, ale tam chcę jakieś wam pokazywać znajdźki ciekawe. I teraz uda mi się trochę dłuższy odcinek nagrać nawet. O, tutaj chyba to było tak. O nie, zapomniałem Shinjina wziąć, o nie. No to szybko się musimy cofnąć. Na szybkości. Nawet nie o to mi chodziło. Musimy się cofnąć, bo zapomniałem Shinjina. Wiecie co, ja zastopuję i widzimy się za chwilkę. Witajcie z powrotem. Odblokowałem to i tak okazało się, że to tylko po prostu dodatkowy ten dzwoneczek. A my akurat pierwszego nie zdobyliśmy. No dobra, <laughs> ja ci daję wam pustki. Dobra, czyli w takim razie nie będziemy się cofać bez, bez sensu, ponieważ Big Fin, duża ryba? No nie wiem, zobaczmy. Będzie klucz potrzebny. Nie mamy klucza i chyba musimy się cofnąć, tak? I już chyba wiem, musimy się cofnąć do miasta z powrotem. Nie Olex, tylko musimy zrobić... I ten rudy kot nazywa się Brutus. Tak od razu powiem. Musimy się cofnąć do miasta. Przepraszam za te głośne dźwięki. Nie wiem, co wydaje takie dźwięki. Na przyszły odcinek spróbuję jakby to zastopować.
Musimy pójść tutaj, ponieważ tu właśnie był ten klucz, ale, ale oczywiście musimy zmienić na Shinjina, zanim to przejdziemy. Shinjin, tak. I szybko pobiegnijmy <clears throat> odblokować tamte prądy wodne. Tutaj tak jakby są te prądy i, i tutaj trzeba wejść. Chwilkę, czy to jest to na pewno? Nie, to jeszcze chyba nie jest to. Pójdźmy dalej, sprawdźmy to. Czy to przypadkiem nie tutaj? Te prądy tutaj, ale tutaj zdobędziemy sobie to. No to miło. Jeden, tutaj zdobyliśmy tu tego, czego nie mogliśmy, a tutaj chyba musimy się na sam początek cofnąć. Tak, tutaj, tutaj. I tu, tak, tutaj. I teraz Shinjin będzie mógł tu podpłynąć, ponieważ on opiera się prądom wodnym. No i udało mi się, teraz możemy pójść dalej, przejść dalej. Już nawet po monetki nie będzie się cofać, bo nie ma po co. Yy, kurczę, jakie to jest trochę denerwujące. Biegnijmy dalej, tutaj shop, welcome to shop, nie chcemy nic. Thanks, przyjdź później, dziękuję. siedemdziesiąt pięć sekund, to dobrze. Już mamy jedenaście minut materiału, no to wow. Myślę, że zrobimy taki piętnastominutowy odcinek. Myślę, że takie będzie, taka długość będzie całkiem niezła. Dobrze, to z tym kluczem. Myślę, że przejdziemy jeszcze ten level i zakończymy sobie na dziś. Ominiemy go, ponieważ nie chcę mieć stłuczeń na główkę C. Ciebie też ominę. Ciebie też. Oczywiście monetki, jak zawsze, tajna te. <laughs> Dobra, nieważne. Uff, ale farcik ze mnie. Nie zgadnę, tutaj będą prądy wodne i trzeba, i przydałoby się zmienić Shinjina, tak, dobrze. To akurat nie musieliśmy nawet zmieniać, ponieważ byliśmy już Shinjinem. I będzie wielka ryba, tak? Wielka ryba, o nie, o nie, o nie. O nie, uciekam. A, bo to jest tak jakby tego. Taki stage z uciekaniem. My jeszcze nie możemy pokonać tej wielkiej ryby, tylko po prostu musimy przed nią uciekać. No to ciekawa mechanika. Nie. Tutaj będziemy sobie górą omijać tą rybę i uciekać. A tak będzie najszybciej. Zobaczcie, my z tyłu zostawiamy tą rybę. Udało się, uciekliśmy rybie, nawet za pierwszym razem to zrobiliśmy. Czyli to był taki też ciekawą mechanikę dodali, niestety nic nie zabraliśmy. No to ja to będę pod odcinkami, myślę, robić. I będzie nowa osoba. Będzie pewnie coś ciężkiego do tłumaczenia. <laughs> Ciekawe, czy mi się uda to przetłumaczyć, bo ja wiem. Tak, on chce dwadzieścia tych. Nasz welcome to Nugget Canyon. Czyli witaj, Nugget to jest nadziana jaskinia. Kanion? Nadziany kanion? Kanion, czyli to po prostu kanion. Och, zobacz, lubisz, lubisz nie mieć bells enough. Lubisz mieć za mało <laughs> dzwoneczków? Take care, ho ho. Dobra, czyli weź to ho ho, dobra. Jakiś krecik był tu do wspinaczki, chyba będziemy musieli wziąć oczywiście naszego pierwszego kotełka, który potrafi wspinać się dobrze po ścianach. Dobrze, chodźmy tam kanionem. O nie, no i uderzyłem. Postaram się nie przyuderzyć zbytnio, ponieważ tu będziemy pewnie dwadzieścia minut ten level robić przez to. Hop, hop, hop. No i znowu, no dobrze. W ogóle zaczęliśmy kolejny level, nawet tego nie, nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, tu jest jakaś ciekawa mechanika. Musimy wziąć to i kliknąć, nie wiem jak. A, po prostu trzeba przez to przebiec, okej. No dobrze. Oj, tam będą takie ci... Tu będą takie ciekawe mechaniki, tak, z tymi łapaniem motylków. Ech, kurczę. Dobra, wiecie co, pominiemy to sobie i po prostu ja to będę robić poza odcinkiem. Możecie mi w komentarzach pisać, czy chcecie, abym ja tych odkrywał, bo to, to za to się prawdopodobnie dostaniemy po prostu... Za odkry... po prostu dostaniemy dzwoneczki. No nie wiem, czy jest to dla was w jakiś sposób ciekawe, jak próbuję trzy razy, pięć razy do tego doskoczyć. I chwilę, no już nie zrobimy kolejnego odcinka, znaczy kolejnego levela. Ech. Trzymajcie się, no i cześć!